Siemka, z tej strony Filipsine, witam w kolejnym odcinku Kulistej Kanciastości. I co w dzisiejszym odcinku? Dokończymy sobie budowę. Ja sobie trochę kobla pozbierałem. Ehm, trochę. Trafiłem na żelazo, na węgiel. Żelazo mam tyle, że wystarczyłoby mi na wiaderko. Ale na razie nie wiem, co z tym zrobić. Na razie trzymam. E, dobra, to tak. E, kaktusy, no, rosnąć nie chcą za bardzo. Tak jak widzicie, dużą... O, urósł jeden. Mam już tutaj dużą hodowlę nawet. Tak, e, jakiś tam zombiaczek mi tam warczy. Ja sobie zrobię teraz drewno, oczywiście nie wziąłem, chociaż miałem zabrać. E, zacznijmy sobie dzisiaj, spadnę, nie spadnę, e, ogarniać to moje coś, tą budowlę, która domem nie powinna zostać nazwana. I tak, to lecimy. Jeszcze łyk herbatki. I możemy budować. Hop, hop. E, podłogę zrobię z drewna na początek, potem się zrobi dwuwarstwową. Pod spodem będzie cobblestone. Hmm. Kiedyś się pomyśli. Dywanik to będę robił na wyższym piętrze. I tak postanowiłem, że... Oj, z tym postanowieniem to ja mam za dużo. Tak sobie wymyśliłem w tej mojej głowie dziwnej, że e, piętra będą dwuwarstwowe. Wiecie, że sufit może być inny, a podłoga inna. Więc mogę sobie zrobić sufit drewniany, a podłoga na górze będzie z wełny. Takie urozmaicenie. Dobra, tutaj sobie trochę wykopiemy, łopatka się kończy. Hmm, węgiel by się przydał, trzeba się rzucić na jakąś wyprawę potem. Hmm, tylko najpierw tutaj trzeba się mini domkiem zająć. I trochę mi się to nie podoba, że niektórzy e, kopalnie mają, wyjście do kopalni mają z domku. No, jak im tak wygodnie, no to dobra, ale mi się to nie podoba, bo domek musi być e, takim miejscem bezpiecznym, na pewno nic się nie dzieje, a kopalnia to tam różne rzeczy mogą być, spawnować się i ciemność robi, spawnować się różne potwory mogą, dlatego ja jakieś, jakąś tam kopalnię będę miał oddzielnie. Najlepiej w innej kuli. Mm, to by było najlepsze. Tutaj jeszcze do tej mojej budki idziemy spać ostatni raz, mam nadzieję, ostatnią noc. Potem przeniesiemy się już y, do tego czegoś.
I obudujemy sobie wszystko kaktu- murem z kaktusów. Żeby nic nas nie atakowało. Chcę się poczuć bezpieczny. Dobra, cyk, cyk, cyk. Tutaj. Jak już mówiłem, to będzie luźna seria, będę sobie ginął. Nie będę się bał o moją budowlę. Tak. Tak, żeby było fajnie. No. Dwójka. Siekierka jest. Mm, cyk, i cyk, i cyk, i cyk, i cyk. Ale mi laguje i dwa klocki na raz się stawiam. Zaraz to posprzątam. Tu. I się drewienko skończyło. Jeszcze sobie to weźmiemy. Mm, dobra. Cyk. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Mm, drewno, drewno. Jest. Przerobiłem sobie całe, bo... Albo nie całe. Mm. Tyle starczy. Na razie. Mm. Dobra. Cyk, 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 cyk. I tu, i tu, i tu. I chcę też sobie porobić, poglądam filmy. Może będę miał pomysł na jakąś pułapkę fajną. E, to tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj właściwie już mógłbym e, robić kolejne piętro, chyba. Nie chcę za wysokich robić. Jeszcze sobie wezmę trochę kobla i zrobię drzwi również. E, tego kobla trochę. Wiem, że ta budowla nie jest jakaś wspaniała, że to będzie taka wieża jakby. E, mm, na samej, na samym szczycie będzie uprawa zboża, e, którą e, na całą budowlę zwieńczymy kopułą. No oczywiście. Mój komputerek wspaniały. Na razie się tam powspinamy dirtem jak zawsze. Cyk, cyk. No oczywiście. Kill off jest. Drzewka trzeba będzie potem wyciąć albo wypalić. Dobra, z tego staka jak już bierzemy, to bierzemy z tego. Okien na razie nie będzie, ale będą potem. Od środka to niestety będzie kobel, ale na zewnątrz e, zrobimy sobie cegłę. Tą kamienną. Dlatego muszę, jak będę robił ogrodzenie z kaktusów, to muszę wziąć właśnie taką poprawkę na to, że ściany będą grubsze. Chociaż sam nie wiem, ale raczej wypadałoby zrobić, żeby ładniej było. Chociaż dużo na to zejdzie tego. Od środka już niech ten kobel będzie. Tak klimatycznie przenieśmy się do tych starych czasów, kiedy innych z innych surowców się nie budowało.
Tutaj nic nie ma. Dobra. To jeszcze dwa. Mm, tu. I się skończyło. I tu dwa. Dwa. I na shifcie jeden. Dwa. I tu, i tu. Mm, tu. Szybko to sobie zrobimy. Tak, to koło na szczęście jest małe, ale mam taką pewną budowlę, gdzie buduję też na planie koła i to koło jest spore i trochę ciężko się buduje. Cyk, już prawie koniec. Była krótka przerwa, ale już jestem już. Mm. O właśnie. I tylko tego kobla sobie zbijemy. I już. I teraz zaczniemy sobie robić. E, tylko mnie zastanawia, z czego zrobić dach. Znaczy e, sufit pier pierwszego piętra. Z kobla czy z drewna? Bo z drewna już jest podłoga. Chyba że z takiego surowego drewna. Nie, to już bardziej by wypadało podłogę surowego drewna. Mm. Czekajcie, ile tego surowego drewna mam? Mało trochę. A drewno brzozowe jest takie samo. Więc zobaczę, zobaczę. No dobra, trzeba podłogę zdejmować. Mm. Tego drewna właśnie, kobla nakopałem, ale drewna nie ścinałem. Czekajcie. Mm. Zostawię to drewno, które mam, które mam. I jak będę kopał to drewno, to właśnie, to zobaczę ile, ile wyjdzie na tą podłogę klocków. To najwyżej to zbieram. To sobie tak tutaj wrzucimy. Bo na razie mam trzydzieści, czterdzieści sześć chyba. Jak dobrze policzyłem. Dobra, to szybko sobie. Diamentowa siekiera by się przydała. A ja nigdy diamentowej siekiery nie robiłem. Żelazne robiłem, ale diamentowej nigdy. Trzeba zrobić kiedyś. Może tutaj. Nie, tutaj bym jeszcze... Creeper by mnie zaszedł od tyłu, jakbym drzewo ścinał. Już widzę, że tego drewna mamy za, za mało trochę. A jeszcze, czy się to nie zmieniło? No. Nie, wygląda tak samo. Czyli bez problemu. To jeszcze sobie skujemy całą tą podłogę.
Wiem, że mało mówię, ale takie zajęcie. Szybko to pójdzie, szybko idzie. No, tego drewna będę musiał trochę pościnać. Dobra, to ja to na razie tak zostawię normalnie. No, no właśnie, laguje mi, dwa klocki mi stawię. Dobra, to sobie wytniemy dwa. Na razie zrobię w tych miejscach, gdzie są braki, a resztę sobie skończę po programie. Po programie, co ja mówię? Po filmie. Dobra, to tak, raz, dwa, trzy. Trzy chyba wystarczy. I robimy dach. A idź znowu te lagi. One mnie wykończą kiedyś. Tutaj tak. Wykończyłem mnie. No. Co za sprzęcik. Cyk. To wszystko wina Frapsa. Yy, dobra. Jeszcze tutaj. Cyk, cyk. Po trochu. No jak zawsze oczywiście. Oczywiście. No, jak zawsze. Ten czas to powinna być lagowa codzienność. Jeszcze mi się na złych klockach postawiło. Na złym poziomie. Co? Co to ma być? Żeby się nie dało budować. A jak dojdzie do jakiejś walki, to jakiś creeper wyskoczy, no to... No to po wszystkim. A będę miał kaktusy. E, tam fosę z kaktusów. To będzie bezpiecznie. No oczywiście lagi muszą być, muszą być. Taka moja mała tradycja. To ja sobie to drewno przerobię, potem sobie nazbieram już. Ja to drugiego kliknięcia nie robię, to się samo robi. Bo widziałem filmik z tej nowej gry Mojangu. Tej robionej w sześćdziesiąt godzin. No fajna, fajna gra. Tylko e, Mojang wyrzucił jednego potworka, bo akurat o, oglądałem livestreama, jak mm, tworzyli gr e, grafikę tych stworków, co to mają być. I tam był taki pewien skorpion, a w grze się nie pojawił. Szkoda, bo fajn, fajnie wyglądał. E, tak chcieli, tak zrobili. Dobra, jeszcze połowa została. Cyk, cyk. No oczywiście. Wiem, tam krzywo jest.
Dobra. Mm. Dobra. To jest tak jak w tych niektórych grach, co się buduje, że trzeba tak wszystko równiutko po jakichś kwadracikach. No tutaj wszystko jest kwadracikiem, więc nie ma problemu. Dlatego Minecraft jest fajny, wygodny. Naprawdę wygodnie się tutaj buduje wszystko. Aha, to tak. Skrzynię sobie zbierzemy. Ale tego wypadło. Łóżko też. Nie, ben, nie będę miał spawn pointa. Telefon. Dobra. Tutaj sobie tą budkę rozbierzemy. Jak ja mogłem coś takiego zbudować? Chyba nikt czegoś takiego nie budował. Takie to dziwne, krzywe. No, tylko teraz taki będzie problem, że coś na dachu może mi się zespawnować. Będę musiał oświetlić. A fajna ta kula. Wysoka. Będzie można coś pobudować. Dobra, cyk, cyk, cyk. Prawie koniec. Zbierzemy sobie potem ziemię. Łopata jeszcze jest jako tako. Crafting boxik. Może po... A, a może tutaj podłogi nie było. Teraz tak, dirta. Domek z dirta i drewna. Jakieś wspaniałe połączenie. Dobra. No oczywiście lak, lak znowu. O, tutaj nie. Szczęście. Dobra. Tu, tu. Jeszcze tu. I tu. A tutaj sobie zostawię, żebym mógł wyjść. I tak. Postawimy sobie tutaj pochodnie jakieś. Jedno tu. Drugą tu. Żebym tam na dół coś miał jeszcze. Bo tutaj też ciemno. Zalepimy sobie. Nie bójcie się, nie będzie drabiny, jak zrobię schodki. Cyk tu, cyk tu. I tu. A, drzwi. O, już tam coś, zombiaczek jakiś. E, łóżko. Chodzimy, śpimy. Ja sobie przeczytam, co mi tutaj przyszło. Aj. Ale mi się ten telefon zacina. Komputer się zacina, telefon się zacina. No co za pech. Hmm. Wiem, grzybkiem bije. Dobra. To tak. Skrzynkę sobie postawimy. W niej wszystko zostawimy. Drabinki sobie na teraz tylko postawię, ale potem będą schodki jakieś. Ja tutaj sobie wykombinuję.
Hmm. A to wezmę, to wezmę, to wezmę. A to postawię. A drabinki będą tu, tu, tu. Jeszcze tam. Ten jeden kawałek drewna tutaj, hop. To siekiera. Zespawnowało się tu coś, nic. Dobrze. A wyjrzymy sobie stąd. Tylko nie mam dirta oczywiście. Mm. Tu jest tu. Dużo tego nawet. E, tutaj sobie rozejrzymy się po okolicy. Szkielet przed kaktusami. Owca. Niebezpieczna. Um, zakamuflowany creeper to jest. Dobra, nic tutaj za bardzo nie ma, tylko ten szkielet i auć. I mam miecz mój. To mogę wychodzić. I na chwilę mnie tu przerwało, bo em, skończyło mi się miejsce na cyklu, ale już tam usunąłem stare nagrania i walczymy ze szkieletem. Został. A przecież one są, jeszcze nie są inteligentne, więc w kaktus powinien wejść. Dobra, wychodzę. A teraz jak wejdzie ta inteligencja mobów, to naprawdę może mogą nie wchodzić w kaktusy. E, coś tutaj się jeszcze czai? Chyba nic. Dobra. E, to ja sobie to teraz pozbieramy kaktusy, tylko żeby nie wpadły na, na inne kaktusy, bo będzie szkoda. Um, będę się starał tak szybko je zbierać, jak mi lagi pozwolą. E, no właśnie, cyk, cyk. O, strzały. A było coś takiego, że strzela się w dynamit, potem się ten dynamit odpala i wszystkie strzały lecą w górę. Gdzieś to widziałem na jakimś filmiku. Trzeba łopatę sobie zrobić. I oczywiście dwanaście F P S ów, o dwadzieścia, rekord. Dobra, patyczki mam, nie mam kobla. Kobla już mam. Patyczki dwa. I cyk, i mamy łopatę. I sobie dzisiaj tą fosę kaktusową zrobimy. Ym, tak, mam nadzieję, że jak najszybciej. A potem, no, a to tyle będzie. Podnieśliśmy sobie poziom domku. Poziom sufitu.
Dobra. Się nie będę bawić. Małą łopatę to co to. Dobra, cyk, cyk. Jeszcze te? Ile tych kaktusów? O, ponad tak. No to fajnie. Jeszcze ten. Jeszcze ten. I chyba tyle. Dobra, kaktusów całkiem sporo. Teraz sobie tylko to pozalepiamy. No oczywiście lagi. A dwie kości nam wypadły ze szkieleta. Dobrze, fajnie. Na zboże będzie. Chociaż tam mam ten biom grzybowy, to nie martwcie się. E, to tak. Będzie jeszcze jedna ściana. Ja sobie zrobię obwódkę z, z dirta na początek. No tak, lagi. Nie wiem, co mi się, nie wiem, co mi się z tym komputerem dzieje. Wszystko przez to nagrywanie. Nie mogę nagrywać filmów, ograniczenia. Dobra, cyk, cyk, cyk. Tutaj to wiadomo. Um, tutaj już nie. Cyk, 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 cyk. Tu dwa. No tak, jak zawsze. Tu i tu i tu, tu, tu. No, zawsze, zawsze tak musi być. Dobra. To będzie ta druga ściana. No tak, sobie krzywo kopiemy jak na razie. Muszą się nie stykać bokami, więc będą na skos. Tu i tu. Tu i tu. Tu. Jeszcze raz tu. Wiem, że trochę krzywo będzie, ale liczy się obrona. Hmm. Tutaj tak, tu tak, trochę za daleko poszło. To teraz tu i tu i tu. I to drzewo tutaj nie pasuje. I się je wytnie. Cyk, cyk. Co tam chodzi? A, owca. To owca czasem nie straszy tu. Hmm. Piasek mam? Mam. Mam piasek tutaj. Podniesiemy też teren trochę. To będzie tak, tak, tak. Mm. Dobra, tak. Tu i tu i tu. I tu, cyk, cyk, cyk. Wiem, że nie z każdej strony. A bo dobra. Zrobię tak, żeby było równo. Yy, jakoś by musiał iść.
Nie umiem równo. E, dobra, dirta bierzemy. Dobra, jest tak. Na pewno mi równo nie wyjdzie. To robimy od początku, no niestety. Bo mi się zachciało zrobić to wszystko ładnie, równo, symetralnie. Nie wiem po co. Znaczy musi być ładnie. Jakbym sobie sam grał, to mogło być wszystko, ale filmiki kręcę, to musi być ładnie. Dobra, cyk, cyk, cyk. Chociaż żeby miało tylko jedną oś symetrii, to już będzie dobrze. Dlaczego mi się dwa klocki stawiają? To mogę sobie zniszczyć. Cyk, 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 cyk. I to leciało tak. Um, ten przód i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I tutaj zrobimy tak samo. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj postawię e, piasek, żebym już wiedział. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jeszcze sprawdzę, czy to na pewno tak blisko powinno być. Tak, tak blisko. dziewięć jest. Teraz raz, dwa, trzy, cztery. I z tamtej strony tak samo. Tylko jak to było? Raz, raz, dwa, dwa, tylko jedno, dwa, trzy, cztery. Dobra. I teraz, teraz normalnie po skosie. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Albo by mogło być trochę bliżej, tak jak tam. Dobra, to jednak tak. Wiem, że powinienem się nad projektami zastanawiać przed filmem, a potem budować tylko. No ale trudno. Jakoś wytrzymacie. To tak. Tam się o jedno cofnie. I tak.
Do tego. Czyli od początku tutaj się. Czyli jak? Hmm. Tutaj na równi z tym jest. Zaraz, ja to muszę zobaczyć, bo pamięć mam słabą. Hmm. Tak, ostatni jest równi z tym, a potem idzie w dół. Dobrze, już wiem. I się ciemno robi. To jest na równi z tym. I ostatni idzie tak. A tutaj już nie. Muszę się zaraz do domku chować. I się prześpię szybko i potem jutro już od rana e, od razu bierzemy się za budowę kaktusowej fosy. O, wyszło równo. Wspaniale, pięknie. Pięknie wręcz. Smerfiaście. To ja sobie tutaj drzwi zabudowałem. No i miałem takie miałem plantację kaktusów, a teraz wszystko zlikwidowałem i żadnej linii obronnej się wystawiły na niebezpieczeństwo. Dobra, wychodzimy. Może nic nas nie zje. Cyk, cyk. Ja muszę sobie tutaj zrobić jakieś takie przejście, żeby mi te kaktusy nic nie zrobiły. Z płotków bym zrobił najlepiej. Pomyślę, zobaczę, jak to będzie. Nie wiem, czy mi tego piasku starczy. Powinno, ale nie wiem, czy mi kaktusu starczy. Cyk. Piasku chyba nie starczy. A tam było dziewięć, tu dziewięć. Nie ma więcej. A to mam w skrzynce. Dobrze, tu i tu i tu, tu. Już się bałem, że mi dwa postawi. cztery, trzy, dwa. jeden miało być, a nie dwa. Znaczy dwa, ale jeden. Dobra, jednego zabrakło tylko. Um, mamy, mamy aż czterdzieści dwa. Żarty sobie zrobimy szybki. Szyby, szybko. I stawiamy kaktusy. I sobie urosną i będzie taki mur wspaniały. Jeszcze zrobimy fosę z lawy. Nie, już się nie, nie zmieści. Um. Tutaj mogło iść do środka, chyba tak zrobię. Że to będzie szło do środka. Będę musiał pamiętać, żeby tam zmienić. Ale chyba zauważę. Cyk, cyk. Jeszcze muszę z zewnątrz całe wszystko oświetlić. Hmm. Dobrze. A właśnie, to miało iść tak, jak jest tutaj. Przejdę sobie i hop, hop, hop. Drzewko otoczone. Hmm. Właśnie tutaj to miało być.
Hop. Mm, jeszcze tu, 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 tu i tu, tu i tu. Tutaj możemy sobie... A, jeszcze nie. Te, terenem to będziemy się zajmować potem. I tu, i tu, i tu, i tu. Jeszcze tu, i tu, i tu. No i tutaj coś by trzeba wykombinować. Jeszcze nie wiem co. Może takie drzwi e, tłokowe, że będzie tłok lepki ze szkłem i to będzie mojej wysokości. Nie, takie na połowę wysokości. Dobra, to się zobaczy. A na razie to tyle. Dzięki za oglądanie. Ja sobie e, tutaj wykończę i w kolejnym odcinku zobaczycie podłogę normalną, sufit już jest i schodki na górę. No to tyle. Do zobaczenia.